9 lat temu u mojego męża, wówczas 40-letniego, zdiagnozowano nowotwór płuca, dokładnie raka niedrobnokomórkowego. To była osoba nigdy nie paląca, więc tym większe było dla nas zaskoczenie, że właśnie ta choroba go dotknęła. Nie ukrywam, że byliśmy przerażeni tą diagnozą i byliśmy tak naprawdę zdruzgotani, bo mieliśmy też 9-letnią córeczkę. Nasz po prostu świat runął w tym momencie, totalnie się zawalił. Objawy były niespecyficzne, bo jakby tą chorobę kojarzymy z osobami, które palą na co dzień tytoń, są wieloletnimi palaczami, a tutaj okazuje się, że jednak u osób młodych, nigdy nie palących, również ten nowotwór występuje. Objawy są nieswoiste, bo jakby nic nie wskazywało na to, że to jest tak poważna choroba. My podejrzewaliśmy, że jest to po prostu najzwyklejsze zapalenie płuc, mąż dostanie antybiotyk i tak naprawdę wyleczy się z tego. A okazała się niestety zupełnie inna historia. W tym przypadku była to te objawy, które się pojawiły, była to duszność wysiłkowa, był to suchy kaszel, były to nocne poty, które no wskazywały na infekcję. I też muszę zwrócić uwagę na to, że właśnie rak płuca ma takie objawy nieswoiste, które mogą wskazywać na wiele różnych innych schorzeń, przypadłości, takich jak właśnie zapalenie płuc, zapalenie dolnych, górnych dróg oddechowych, utrata masy ciała, co u nas też nastąpiło, nie na samym początku, ale jednak duża utrata w przeciągu kilku miesięcy kilogramów też mogła sugerować, że rozwija się choroba nowotworowa. Dodatkowo bóle kostne. Mój mąż miał przerzuty do kręgosłupa, więc bóle w biodrze, bóle w ramieniu, bóle w odcinku lędźwiowym kręgosłupa mogą sugerować, ale nie muszą oczywiście, objawy przerzutów. W naszym przypadku tak niestety badania obrazowe wykazały. Więc ta czujność onkologiczna, którą ja tak nazywam, że pomimo tego, że jesteśmy zdrowi, niepalący, ale jednak zwracajmy uwagę na pewne symptomy, które się u nas objawiają, niekoniecznie sugerując chorobę nowotworową, ale sprawdzajmy, co jest przyczyną. No, oczywiście mąż niezwłocznie się udał do lekarza pierwszego kontaktu, dostał antybiotyk. Ten antybiotyk nie działał, te duszności się nasilały. Okazało się, że ma 3 litry płynu w opłucnej, która po prostu ściskała płuco i powodowała te duszności. Następnie po pobraniu tego materiału dosyć długo czekaliśmy na diagnozę, bo praktycznie 2,5 miesiąca żyjąc w takim zawieszeniu. To jest chyba taki najgorszy czas dla osoby chorej i rodziny, kiedy czeka na to, może nie na wyrok, tak, ale na informację, co dolega, tak, co lekarze podejrzewają. No i oczywiście każdy pierwsze co robi, to szuka w internecie, tak? To jest pierwsze, co zrobiliśmy, czyli zaczęliśmy czytać na temat właśnie nowotworów klatki piersiowej. Tam wchodził w grę i międzybłoniak opłucnej i rak płuca. No i powiem szczerze, że perspektywy te 9 lat temu nie były bardzo optymistyczne, wręcz przeciwnie, lekarz powiedział, że tak naprawdę mojemu mężowi zostało 3 do 6 miesięcy życia. No tutaj świat się człowiekowi, że tak powiem, totalnie wali na głowę i ciężko się z tym pogodzić. I ja powiem, jak my sobie poradziliśmy. Po prostu trzeba oswoić się z tą myślą, że ta choroba wystąpiła, ale jednocześnie z nią walczyć i starać się znaleźć jak najlepsze możliwe sposoby leczenia, żeby to życie przedłużyć, bo w przypadku czwartego stopnia zaawansowania rzadko mówimy o możliwości wyleczenia. Mieliśmy tego świadomość, ale chcieliśmy, żeby mąż jak najdłużej był z nami. To, na co chciałabym zwrócić uwagę, jeśli chodzi o raka płuca, to że w tym, jak i w każdym, myślę też innym nowotworze, liczy się przede wszystkim czas. Tutaj kluczowy jest czas diagnostyki, postawienia rozpoznania, badań dodatkowych, predykcyjnych, które są jakby wytyczną tego, jakie leczenie dostanie pacjent. No, w tamtym okresie niestety nie dysponowaliśmy zbyt rozszerzonym programem lekowym w raku płuca, bo to była tylko chemia i radioterapia. I tutaj no, szukanie wiadomości w internecie, czytanie, zgłębianie tej wiedzy, gdzie byliśmy totalnie zieloni w tym temacie i nie było też osoby, która by nami pokierowała, która by nas gdzieś tam wzięła za tą rękę i poprowadziła tymi etapami tej ścieżki diagnostyczno-terapeutycznej. Dlatego też na własną rękę musieliśmy to czynić i udało się znaleźć badania kliniczne z bardzo nowoczesną terapią, immunochemioterapią. W tamtym czasie no to w ogóle było coś wow. Okazało się, że mój mąż zakwalifikował się do tego typu leczenia i jeździliśmy z Krakowa do Warszawy, do Narodowego Instytutu Onkologii na to leczenie. Trwało ono 1,5 roku. Ja przypominam, że lekarze dawali maksymalnie 6 miesięcy życia mojemu mężowi.
To leczenie w ogóle było bardzo późno wdrożone, bo sama diagnostyka trwała 2,5 miesiąca, a mąż tak naprawdę rozpoczął leczenie praktycznie po pół roku dopiero, więc de facto powinien już nie żyć, ale na szczęście się udało. I tak jak mówię, ta terapia trwała półtora roku. W międzyczasie pojawiły się też nowe opcje terapeutyczne dla pacjentów, dlatego tak ważny właśnie jest ten czas i diagnostyki, i wdrożenia leczenia, żeby po prostu móc tym osobom dać troszkę więcej czasu. W przeciągu, myślę, właśnie tych 9 lat, od kiedy mąż zachorował, bardzo poszła medycyna do przodu. Rozwinęła się niesamowicie pod kątem wykrywania nowych opcji terapeutycznych, nowoczesnych terapii celowanych, immunoterapii, które mają zastosowanie właśnie do leczenia pacjentów z rakiem płuca, ale tutaj, aby pacjent mógł otrzymać taką nowoczesną terapię, niezbędne jest wdrożenie i wykonanie czynników predykcyjnych, czyli mam tutaj na myśli biomarkerów, badań molekularnych, ale także ekspresji białka PDL1, które są kluczowe do tego, aby pacjent właśnie mógł być zakwalifikowany do programu lekowego z tymi nowoczesnymi lekami. Problem polega na tym, że mamy na tą chwilę utrudniony troszeczkę dostęp, ponieważ nie wszystkie ośrodki wykonują tego typu badania i tutaj tego, czego pacjenci szukają, właśnie patrząc z perspektywy mojej ścieżki z mężem, gdzie musiałam przeprowadzać cały ten proces i nadzorować tej takiej ścieżki diagnostyczno-terapeutycznej, bardzo dobrze wiem, z czym każdy pacjent i rodzina pacjenta, który otrzymuje diagnozę raka płuca, się mierzy na co dzień i nie jest to łatwa ścieżka. To, z czym do nas przychodzą, ja też obsługuję ogólnopolską infolinię dedykowaną właśnie rodzinom i chorym na raka płuca, gdzie pacjenci z całej Polski się do nas zgłaszają i przede wszystkim interesuje ich to, gdzie mogą znaleźć najlepsze leczenie, do kogo się udać. Są w stanie przejechać pół Polski, a nawet i całą Polskę po to, żeby dostać najlepsze możliwe opcje. I zdają sobie sprawę, bo to są już osoby, które zaczynamy edukować. To już część osób jest, która ma tą wiedzę. Robimy regularnie webinary z różnego rodzaju specjalistami dotyczącymi właśnie diagnostyki, dotyczącymi badań klinicznych, programu lekowego, poszerzenia nowoczesnych terapii, ale też nowości rodzaju podawania terapii, dlatego że do tej pory w większości przypadków były to terapie typowo dożylne, a mamy już nowość, kiedy możemy podawać nowoczesne leczenie, jak immunoterapia, podskórnie i ten okres jest zdecydowanie krótszy i przekłada się na jakość życia pacjenta. To jest versus, nie wiem, godzina, półtorej, a 7 minut robi naprawdę ogromną różnicę dla pacjentów, którzy po prostu przyjeżdżają z różnych miejsc w Polsce do ośrodków dedykowanych rakowi raka płuca.
Jeżeli chodzi o tą diagnostykę, to tutaj należy zwrócić uwagę, że właśnie szczególnie u tych młodych osób, to jest te 10-15%, młode osoby, które nigdy nie paliły, ale oczywiście u palących również, bardzo ważne jest wykonanie w określonych przypadkach, kiedy mamy podtyp raka niedrobnokomórkowego, gruczołowego, czy też płaskonabłonkowego, bądź podtypu NOS lub neuroendokrynnego wielkokomórkowego, właśnie wykonanie tych czynników predykcyjnych. To jest bardzo kluczowe i pacjenci edukują się w tym temacie, szukają informacji i już wiedzą, kiedy zjawiają się u lekarza, że tego typu badania powinny zostać wykonane i że bez nich jakby nie ma możliwości dopasowania, spersonalizowania konkretnej terapii, która zdecydowanie, i to pokazują badania i praktyki klinicznej lekarzy, i badań klinicznych, przynoszą korzyści zdecydowanie pacjentowi. To są mniejsze skutki uboczne, to jest lepsza jakość życia, ci pacjenci wracają do normalnego życia codziennego, wracają po prostu do pracy, normalnie funkcjonują, praktycznie tak jakby byli osobami zdrowymi. Dlatego też to jest bardzo kluczowe i ja uważam, że powinniśmy dążyć do tego, żeby dostępność tej diagnostyki molekularnej była równa dla wszystkich pacjentów w całej Polsce. Tak jak w naszym przypadku, no niestety nadal pacjenci z podejrzeniem raka płuca borykają się z zbyt długim czasem diagnostycznym, który trwa średnio w Polsce około 3 miesięcy. Są sposoby, aby skrócić tą ścieżkę, wprowadzając tak zwane skierowanie warunkowe, jednoczasowe przez patomorfologa. Do tej pory wyglądało to tak, że było to tak zwane postępowanie schodkowe, czyli lekarz onkolog zlecał patomorfologowi zbadanie odpowiednich czynników predykcyjnych pojedynczych. Ten wynik wracał do onkologa, onkolog zlecał kolejny, jeżeli był ujemny, kolejny i dlatego ta ścieżka tak naprawdę długo trwa. A w przypadku skierowania jednoczasowego patomorfolog ma tą moc i może w przypadku konkretnego podtypu raka płuca od razu zlecić pracowni molekularnej właśnie zbadanie czynników predykcyjnych, co zdecydowanie skraca ten okres czasu i mogę powiedzieć z perspektywy swojego codziennego doświadczenia z pacjentami, jeżeli pacjent ma pobrany dobrze materiał, wypisane skierowanie warunkowe na badania molekularne, ta ścieżka może się zamknąć u pacjenta w 14 dniach, maksymalnie w 21. Czyli do 3 tygodni jesteśmy w stanie nie tylko dobrze postawić rozpoznanie, ale zdiagnozować pacjenta pod kątem leczenia i przekierować do ośrodka onkologicznego. I tak jak wspominałam, tych terapii się pojawia coraz więcej. Pacjenci mają jednak, czekają na kolejne, bo jednak te potrzeby nie są wszystkie zaspokojone. Pojawia się dużo nowych terapii, dużo nowych cząsteczek i też oczekujemy od tego, że tej personalizacji pod konkretnego pacjenta. Czyli są pacjenci, którzy czekają na pewne terapie określone, między innymi w mutacji EGFR w pierwszej linii, ale też i w kolejnych po progresjach choroby. Jednak to pokazuje, że dzięki tym nowym terapiom, na które czekamy, ich przeżycie i też czas wolny od progresji może się wydłużyć i mamy też to udowodnione klinicznie właśnie badaniami, które zanim ten lek wejdzie do refundacji, są przeprowadzane. Tak jak wspominałam, mój mąż w badaniu klinicznym miał dostęp do immunochemioterapii te 9 lat temu. Ten rodzaj terapii wszedł dopiero w Polsce do programu lekowego dostępnego dla wszystkich pacjentów w 2018 roku i później wchodziły kolejne nowoczesne terapie związane właśnie z tą ekspresją białka PDL1. W zależności od wartości, czy jest ono niższa czy wyższa, możemy zastosować różnego rodzaju immunoterapię lub podwójne immunoterapię, ale co pokazują badania kliniczne i codzienna praktyka kliniczna? Te terapie mają już 6 lat, odnoszą pacjenci już od 6 lat korzyść i tak naprawdę do tej pory nie jesteśmy w stanie określić czasu progresji, czyli pacjent jest leczony przez okres 6 lat i jakby nadal nie mamy tej informacji, że to leczenie już jest zakończone. Czyli ten czas jakby się wydłuża. To pokazuje, że te nowoczesne terapie, czy to będą terapie celowane, czy to będzie podwójna immunoterapia, czy immunoterapia, czy immunochemioterapia, to daje pacjentom zdecydowanie wydłużenie czasu przeżycia, ale też wydłużenie czasu do progresji choroby, kiedy musieliby otrzymać kolejną linię leczenia.